Dom mój będzie nazwany domem modlitwy dla wszystkich narodów. Umiłowani w Panu siostry i bracia, niedziela dzisiejsza to rocznica konsekracji naszej świątyni, naszego Kościoła. Konsekracja, co to znaczy? Konsekrować to znaczy uświęcić. To znaczy nadać temu wymiar sakralny, pobożny, święty. Przeciwieństwem konsekracji jest profanacja. Mieliśmy możliwość w ubiegłym roku, w październiku, zobaczyć, jak ludzie bez Boga w sercu potrafią prze, przeszkadzać w nabożeństwach, dewastować, profanować świątynię. Profanacja to jest przeciwieństwo konsekracji. I kochani, ten Kościół został zbudowany dla dobra ludzi. Oto jest dom Boży i brama do nieba, jak czytamy w dzisiejszej jutrzni modlitwie brewiarzowej. Oto jest dom Boży i brama do nieba. Ale kochani, Pan Jezus, chodząc przez trzy lata po świecie, przede wszystkim miał świadomość, że On buduje Kościół nie jako świątynię zewnętrzną, materialną, ale Pan Jezus budował Kościół duchowy. Pan Jezus przygotowywał apostołów, przez trzy lata nauczał ich. Oni byli świadkami Jego cudów. A później Pan Jezus, kiedy wstąpił do nieba, zesłał Ducha Świętego i Kościół ruszył z miejsca. Kościół zaczął ewangelizację. I kochani, w pierwszym liście do Koryntian święty Paweł pisze, że czy nie wiecie, że jesteście świątynią Ducha Świętego i sam Bóg w was mieszka? Każdy z nas przez sakrament Chrztu Świętego stał się właśnie świątynią Ducha Świętego. I kochani, każdy człowiek jest właśnie nosicielem Bożych wartości.
I Pan Jezus przyszedł nie po to, żeby ludzi potępiać, ale żeby ratować to, co zginęło, aby odbudowywać tę świątynię Bożą w nas. I widzimy to dzisiaj, w dzisiejszej Ewangelii. Zacheusz był człowiekiem bardzo bogatym. Trochę się zagubił, bo żądza posiadania często jest bardzo silna. I nie, nieuczciwie nieraz oszukał jakichś ludzi, pobierając cło. Doszedł do wielkiego majątku, ale źle mu było. Pieniądze mu nie dawały zadowolenia. Szukał czegoś, co by go uspokoiło wewnętrznie. I słyszał od wielu ludzi, że prorok z Nazaretu chodzi po ziemi i on tak rozumie każdego człowieka. Dlatego Zacheusz pobiegł na spotkanie Jezusa. Żeby spotkać Jezusa, trzeba wyjść z tłumu i wspiąć się wyżej ponad przeciętność. I takie prawdziwe spotkanie z Jezusem owocuje autentycznym nawróceniem. Kochani, ten człowiek, który tak kochał pieniądze, kiedy Pan Jezus powiedział: dziś będę w Twoim domu, muszę się spotkać z Tobą. Zacheusz znał swoje środowisko, wiedział, jak ludzie z nienawiścią go traktowali, jak go wyśmiewali, bo był malutki, małego wzrostu, jak go poniewierali. Widział zakłamanie i zazdrość, jak mu zazdrościli, że jest taki bogaty. Ale właśnie Pan Jezus, kiedy przychodzi do niego, Zacheusz jest świadom, że jest grzesznikiem i że Pan Jezus robi mu łaskę, odwiedzając go w jego domu. I nie trzeba było wielkich słów, wielkich kazań, cudów, nawróceń. Wystarczył tylko gest, żeby wejść pod dach tego człowieka. I jego serce zmiękło. Panie, oto połowę majątku rozdaję ubogim. To była, musiała być duża kwota. Kochani, to był cud. Weźcie pierwszego lepszego dzisiaj biznesmena. Czy byłby w stanie połowę majątku przepisać na misję, na jakieś hospicjum, na ludzi biednych?
To był cud przemiany. Panie, połowę majątku daję ubogim, a jeśli przypomni mi się, że kogoś skrzywdziłem, oszukałem, to zwrócę mu poczwórnie. I kochani, to jest właśnie to działanie łaski Pana Jezusa, przemiany wewnętrznej człowieka, żeby ta świątynia Ducha Świętego w nas się rozwijała. I Zacheusz zrozumiał różnicę między mieć a być. Postanowił być uczciwym człowiekiem. I kochani, to jest właśnie ta przemiana. Jego dom z jaskini zbója staje się domem modlitwy. Jego dusza staje się świątynią Ducha Świętego. I kochani, nasze kościoły są również domami modlitwy. I tak często w naszym języku polskim to słowo Kościół to ma wymiar wieloznaczeniowy, bo samo słowo Kościół to my sobie od razu kojarzymy jakiś kościółek romantyczny, drewniany kościółeczek gdzieś na wiosce, jakiś taki uroczy, który ma swoją duszę, który jest taki słodki. I widzimy jakiś kościół gdzieś na wzgórzu, z daleka już widać wieżę. Pod słowem Kościół my często rozumiemy właśnie budowlę, ale Kościół to jest również wspólnota. Kochani, w języku polskim Kościół jest rodzaju męskiego, ten Kościół. Ale w większości języków europejskich to Kościół jest rodzaju żeńskiego, eklezja po łacinie. Od greckiego słowa ekleo, zwoływać, na zgromadzenie, na wspólnotę. O i właśnie tutaj, żeby podkreślić ten wymiar Kościoła jako ludzi wierzących, to tutaj pasuje to słowo wspólnota rodzaju żeńskiego, ta wspólnota. I dlatego w tłumaczeniach urzędowych z łaciny, kiedy tłumaczymy na język polski, to, to tak trochę nie bardzo brzmiało. Święta Matka Kościół. Matka, a Kościół.
To taki jakiś językowy zgrzyt. Ale dlatego właśnie tak się mówiło, że Kościół jest tą matką, która towarzyszy nam przez całe życie. I kochani, jako kleryk jeszcze w Koninie, jak byłem już klerykiem, rozpoczęto budowę kościoła świętego Maksymiliana Kolbego. I wtedy ówczesny ksiądz prałat, już nieżyjący świętej pamięci ksiądz Antoni Łasta, dawał nam, klerykom, było nas czterech kleryków, takie solidne fundamenty, że Kościół to nie jest tylko budowla zewnętrzna, materialna, ale Kościół to musi być wspólnota. I dlatego oprócz tych cegieł, betonów, kamieni, była równocześnie prowadzona formacja duchowa. Nie było tygodnia prawie, nie było niedzieli, żeby nie przyjeżdżał jakiś zakonnik, jakiś profesor uniwersytetu, jakiś człowiek specjalizujący się w życiu rodzinnym, żeby nie podawał ojciec Karol Meissner, to był właśnie, prowadził później takie cykliczne spotkania z młodymi małżeństwami. To była ta formacja, to była ta budowa podwójna. Bo ksiądz Łassa nam jeszcze klerykom mówił, że jeśli nie będzie tej formacji duchowej, to jeśli wybudujemy, wybudujemy ten duży kościół, to on będzie pusty. I kochani, to było właśnie takie mądre rozwiązanie, że nie wystarczy budować materialnie, trzeba budować jeszcze duchowo. My dziś nie potrafimy napełnić wspaniałych katedr, które zbudowano w średniowieczu. Dlatego często dzisiaj te wspaniałe katedry w Chartres, w Kolonii, gotyckie katedry, zdewastowana teraz niedawno katedra Notre Dame w Paryżu. To są, to są dzieła kultury, pomniki wiary. Poprzednie pokolenia, mówi się często o średniowieczu, że średniowiecze to zacofanie. Bzdura. Średniowiecze to jest rozkwit.
uniwersytetów, budownictwa sakralnego. Tylko że średniowiecze nie było takie wredne i zakłamane jak dzisiejsze czasy. Dzisiaj Boga wyrzuciliśmy i chcemy po, po swojemu świat układać i, i, i tworzyć. Nie da się. To wypędzenie Boga zaczyna się najpierw wyrzuceniem Go ze świątyni naszych serc. A to skutkuje tym, że te wspaniałe katedry, te wspaniałe budowle są zamieniane w obiekty cywilne, domy, sale koncertowe. Kochani, to jest właśnie choroba dzisiejszych czasów, że my dzisiaj chcemy być mądrzejsi od samego Pana Boga. I dlatego trzeba nam mieć świadomość, że wszyscy przyczyniamy się do budowy wspólnoty Kościoła. Naszą wiarą, naszą postawą, kiedy zachowujemy przykazania, kiedy modlimy się, to my budujemy wspólnotę Kościoła. I przez to właśnie napełniamy nasze, nasze świątynie naszą obecnością. I kochani, my tu czujemy, jak wchodzimy do tej świątyni, to my czujemy, jakie tu jest sakrum, jaka tu jest aura, że tu same kolana się zginają do modlitwy. Tu jest taki klimat odpowiedni do modlitwy. I dlatego, kochani, chciejmy te kilka myśli tak rzuconych jakoś uporządkować sobie w domu, przemyśleć i zrozumieć, że Kościół nie jest jakimś znakiem zacofania i regresu. Co by było? No chcielibyśmy sobie wyobrazić, co by było na przestrzeni tych wieków, gdyby nie było Kościoła, gdyby nie było misjonarzy. Co by było? Zdziczenie i całkowicie ludzie by się wymordowali chyba. Dlatego jeszcze jak byłem młody, klerykiem, jeździłem jako młody prefekt na oazy, to śpiewaliśmy słowa, takie słowa pieśni. Budujemy Kościół Boży między nami, między ludźmi. Budujemy Kościół Boży na całym świecie. Amen.